Jak może dojść do zakażenia pneumokokami? Jak się diagnozuje? Czy pneumokoki mogą wywoływać sepsę?
Pneumokoki to bardzo niebezpieczne bakterie, które przyczyniają się do rozwoju wielu groźnych chorób.
Przede wszystkim to są tak zwane inwazyjne choroby pneumokokowe, czyli to może być zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, zapalenie mózgu, posocznica, czyli zakażenie całego organizmu, jeżeli bakteria dostanie się, przełamie barierę krwionośną. Ale również są choroby tak zwane nieinwazyjne, kiedy jest przerwana bariera śluzówkowa i wtedy mamy zapalenia płuc, które bardzo często się wikłają ropniami opłucnej, zapaleniem opłucnej, czyli to są bardzo ciężkie zapalenia płuc. Bardzo częste zapalenia ucha środkowego, zwłaszcza u dzieci.
No właśnie, bo to dzieci do drugiego roku życia są najbardziej narażone na zakażenia pneumokokami.
Pneumokok jest bardzo niebezpieczny ze względu na najwyższą śmiertelność wśród dzieci spośród wszystkich chorób zakaźnych,
Pneumokoki stanowią również niebezpieczeństwo dla osób starszych.
zwłaszcza osób powyżej 65 roku życia. Najwięcej osób starszych umiera właśnie z powodu zapalenia płuc. Czyli powinniśmy stosować profilaktykę nie tylko u dzieci małych, ale również i u osób starszych.
Profilaktyka, czyli o czym powinniśmy pamiętać?
Przede wszystkim szczepienia. A jeżeli mamy mieć na uwadze inne czynniki, to w zasadzie tak jak przed każdą jedną chorobą. No ale tutaj jest taki specyficzny patomechanizm rozwoju chorób pneumokokowych i stosowanie zwykłych środków może być nieskuteczne. Najskuteczniejsze są szczepienia, jeżeli chodzi zwłaszcza o dzieci.
Światowa Organizacja Zdrowia uznała szczepienia przeciwko pneumokokom za fundamentalne, ważniejsze niż te chroniące przed malarią i zakażeniami rotawirusowymi. W Polsce szczepienia przeciwko pneumokokom są odpłatne. Szczyt zachorowań na choroby pneumokokowe oscyluje w granicach pomiędzy 6 a 18 rokiem życia, dlatego najlepiej zaszczepić dziecko do drugiego roku życia.
Szczepiąc dzieci, my chronimy także osoby starsze, między innymi właśnie dziadków, dzięki tak zwanemu efektowi populacyjnemu. Czyli jeżeli szczepimy populację dziecięcą, wytwarza się odporność, mniejsze zachorowanie na pneumokoki wśród osób starszych.
Pozytywne jest to, że świadomość społeczeństwa odnośnie pneumokoków z roku na rok zwiększa się.
Bardzo dużo się na ten temat mówi, mówi się w mediach, pisze. Bardzo dużo jest wiadomości w internecie, ale no niestety w internecie często krążą wiadomości nie do końca prawdziwe. Istnieją tak zwane ruchy antyszczepionkowe, które w zasadzie dążą do tego, żeby mniej szczepić dzieci, nic błędniejszego. I rodzice czasem po prostu tak naprawdę nie wiedzą, co robić.
Najlepiej zapytać się swojego lekarza. Pamiętajmy jednak, że nie wolno bagatelizować tematu związanego z pneumokokami i zawczasu podjąć właściwe kroki.